Hejka, z tej strony Krystian i...
Hejka, z tej strony Krystek, co ma? Za...
To ja tu nagrywam. Ja tu nagram gaming. Nieważne. Cóż. Nagrywam Rejs jedynkę. Pierwszy odcinek, jak widzicie, trochę przeszłem, ale na to nie zwracajcie uwagi na... Kuźwa, jakie te dźwięki są głośne. Od was to na stówę nie słychać, a chyba że tak samo po źle ustawiłem znowu jak w Strike Force, ja pieprzę. A zawsze mi się udaje tam skakać. Dobra, poznałem tutorial, już to grałem z jakieś 3 razy, czy 5 nawet, czy 6. A żeby mnie bot pokonał? A ile on mnie bije? <laughs> Ej, ty, jednak ziomek nieźle bije. Ej, gościu wysprząta całe ammo sobie. Ty, nie! Ja przegrałem z botem! Przegrałem z kuźwa botem. Puto. Ej, to nie było w planach, żebym przegrał pierwszy mecz na very easy. Dobra. A what the fuck to było? Życie! Teraz ja sobie z tego pokorzystam. Dobra. Ostatni kill. Ciach, ciach, ciach. A nie, jeszcze. A ja już ostatni kill. Jestem debilem. Ja kuźwa z botem przegrywam. To ciekawe, co będzie na Insane'ie. Dobra. O, moja ulubiona brońka. I nie dziwcie się, dlaczego mam ten pytajniki jako moja nazwa, a to dlatego, że no, podoba mi się taka nazwa. Secure the facility. Będziemy grać do backup, oczywiście. Kuźwa, nie wziąłem tego. O shit! W sumie tak samo jak ja się nazywałem akurat ci ludzie. Ten, alieni. Alieni. O, no to nieźle sobie powykorzystałeś z tego gór. O, idealnie, kurwa. Nawet jak się to było, no easy. Fuck it! Kuźwa. Zresztą musi się spełnić ten. Te uziki, nie wiem akurat czemu. To są toxic uziki. Dobra, jedziemy tutaj. O! Pokorzystam sobie chętnie z tego, kuźwa. O nie, już koniec.
A, to był ten! Elimination. Wow. Defend the facility. O, teraz będzie obrona. Estera Winchester. O, headshot. Headshot! No, O, fioletowy man się włączył, czyli z zaperem jeszcze i to na nieśmiertelce. Oj, patrzcie, ten się zawiesił! <laughs> Idiota się zawiesił. Oj, szwy. Gówniaki. Już mi odpłacicie. Ciach! I cios węgorza! No. Pseudo cios węgorza. Dobrze, pseudo, pseudo, pseudo. Fajne te muzyki, przyznać szczerze muszę. A paru z meczyków z nimi startujemy. O shit. Ja pierwszy! Haha, moja... O kurde. No ja pierwszy. No nie. Dobra. Ała! O, 5 defów bez ten. Killing ten. Wow. Nagroda. Dostałem 5. Zginąłem 5 razy, co nie? A nie dostałem nagrody albo achievementu, albo nagrody za to, że zabiłem kogoś kurwa w powietrzu. A ty, gnojku, trzeba się ciebie pozbyć. Ty psujesz naszą całą zawartość kot ten kocioczem czy coś. Najpierw była eliminacja tych gównianych alienów, a teraz ten, a teraz co? Mamy ten. Gówniany team deathmatch, czyli przetrwanie. Żeby oni sobie poszli, a nie żeby ich załatwić na zawsze. Może tak jest, bo... Dobra, wow. A legenda głosi, że ja ciągle latam. Dobra. O, dwa shotgunki tu widzę piękne. Jakiś bot ten! 3 3 4 2 8 3428 1400 900 2115. What the fuck? Dobra. Nie wiem czemu, ale czasem czuję, że nienawidzę tej części, bo jest taka zbyt głupia. Czy coś. O! Ja kurw. O, shit! Trafi mnie.
Dostał? Ej, nie mamy tutaj leczenia, kur. Szkoda, że to nie jest jak w Strike Force Heroes. Znaczy w Strike Force, że ten leczysz się samemu, a nie, że musisz iść do kurwa apteczek. Tak, do apteczek, kurwa, albo do tarczy. No ja pieprzę. A nie, tu też są apteczki na tej mapie. Myślałem, że się zabiłem miną. Zabiłem. Ej, o co tutaj chodzi?
Barbarzyńco.
To jest Team Deathmatch, a ja mam dopiero 6, a oni 3. Co?
Nie wstydź się klękać przed
Chain gun. Nie dziwcie się, czemu tak dziwnie mówię, ale mam ten katar. Kurw.
Każdy z tych dumnych wojów opuścił swoją ziemię i przysiągł mi wierność.
O, dostał w dupę.
Wiedzą, że któregoś dnia zostanę bogiem.
O, ale wolno tu się przeładuje, nie tak jak w dwójce.
Klany Cymerii zbiorą się, by się zemścić.
Dobra. Ile shotgunów, oh my god, ja czuję się jak w niebie shotgunowym, normalnie.
Wiesz, po co przybyłem.
Przeładuj! Ja nie mogę przeładować.
Wraz z ostatnim fragmentem maska odzyska moc.
Nie mogę strzelać.
Daj to.
Teraz mogę? Nie. Teraz w ogóle nic nie mogę zrobić.
Daj tam to znak.
Znaczy... Trzech nas?
Podać pięść.
Wow. Spistolujcie! A, oczywiście ten musiał dostać uziczki, kuźwa, z tamtego czegoś, a ja myślę, że nie wiadomo skąd.
Mój nos.
O, 1215 gościu z tym granaciornikiem ten, to wypierdala się na wyżyny. Dobra, ale ja mam zapera, więc... Gięcie! Oj, w końcu mogę strzelać. New Technology. Ja już chyba wiem, co to jest. Chyba. A, tak, właśnie. Team Elimination. Tak samo jak w Alien Campaign, tylko że my jesteśmy kosmitami i my... Nie, to jest Team Deathmatch, a nie Elimination. Ale tak samo jak ten. Jak w kampanii Alienów, tylko tam jesteśmy po stronie Alienów. On też ma dużo HP, plus jest ten. Plus jest Team Elimination. On ma 3 HP, my mamy 15. Oni... O wow, oni mają mega słabe. Ma szansę, żeby mnie zabić. Chyba że granatami albo rakietami. Bo... Ale ja chyba tu jedynie co mogę zobaczyć, to... Właśnie o tym mówiłem, że same mamy ten... Toksyn Uziki. Toxic Uziki.
Toksyczne uziki. Zapery albo granatniki. I tyle widzę. Nie widzę nic dalej. Ja jestem ciotą.
Brakująca część gdzieś tu jest.
Skillet. 5 kill streak. No to czas sobie narobić większego kill streaka i tyle będzie. Niech będzie 10. Dobra.
Dzielnego syna.
Czemu ja z tego kuźwa strzelam?
Krew mojej córce, nie brak talentu. Znajdź ją.
Ale mamy mało hapsów. O, fuck!
Celni chłopcy się nie modlą. To jest kościół, tylko to czczą.
Nie, zginąłem.
Musi gdzieś tu być.
I teraz nie wiadomo, grenade, nie wiadomo. To ciekawe, który jest który. <laughs> Właśnie teraz. Popatrzcie, jak świecimy. Ej, ty gnoju! O, albo chain guny. Ej, ty gnoju! Wracaj tu! A jeb! O kurwa, mam granat. Nie, nie dziwcie się, czemu przeklin na taki kid jak ja. Bitwa na granaty! Jest kuź, ale nie mam na was wszystkich ammo.
Znalazła brakującą.
Jak się wysadzamy tutaj, oh my god. Oni co tam robią, to nie wiem. Jakaś inba czy coś. A, o shit, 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 shit. A, kuźwa. Oni mają 3, 4, 1.
Matka byłaby z ciebie dumna.
Czy oni się właśnie zabili? Nie mówcie, że oni się zabili. Jak tak, to są debilami na serio. Bo mają ciągle tylko jeden punkt.
Primo, zbierz ludzi. Spalcie wioskę.
Ej, przez niego przeleciało oszustwo.
Chłopca nie rób.
Chyba że on dopiero co skoczył. Chyba jeden piksel, mini piksel i to wystarczył.
Za to, jak mnie oszpecił?
Triple kill!
Jak go ukarać? Nie lękasz się bólu ani śmierci.
Skillet, 5 kill streak. Teraz jeszcze raz sobie narobić większego. Kuźwa. Ciekawe mnie, czemu ta kreska u Railguna była ciągle niebieska, czyli P, czy miał jeszcze ammo. Ej, skończy mi się za niedługo wszystko. Dobra?
Ojcze, nie.
O nie!
Co gorszego może być od śmierci? Widok umierającego syna.
Nie wiem, co ja tam robię. Reload executing.
To cię kocha.
Reload executing. It's time to exterminate the objects. Aliens. Aliens. It's an alarm like me. I don't know what I'm saying. I'm so stupid like a bitch. Bitch.
Ciach, ciach. Kurwa. Rampage!
Pasuje.
O, double killa zrobiłem granatami.
Gdy znajdziemy czystą krew, twoja matka, moja miłość, powróci.
A, zniknął. Kurwa. Mamy pełne uziczki, więc możemy ten działać.
Oto cała maska.
Jeszcze dodajemy Snajperigana. Plądrujemy kuźwa górę. Do przodu i szybko, szybko! O, widzicie, ciągle jest pełna, a nie powinna być czy nie naładowana. Dobra. Wezmę wam to, żebyście nie mogli wziąć. O shit, shit! Nie wziąłem. Keep your damage sensed.
To na nie. Nie ocalisz mnie.
Wow, jaki mini pix.
Słońce.
A, nieważne.
Nie boję się śmierci.
Skok!
Ani ja.
Peace. Peace yo! Ale się boję tam schodzić.
Kocham cię, synu.
Znaczy wiem, co mnie tam czeka i tyle. O nie, o nie, o nie, o nie! Death Room Beyond the Grave. Sprawdzę sobie ten achievement. Dobra, sprawdźmy, co to za achievement. Achievements. A, zabij Death Room Beyond the Grave. Zabij wroga ten podczas czekania, zanim się odrodzisz. O, jesteśmy w errorze. Target locked and readied. Czy target zablokowany i wczytany. Ło, kuźwa. Dwa full magazynki. Full wypas. O shit. Co? Widzieliście to? Tak, widzieliście. Czemu każdy tu ma
Opuściwszy tsunami, Conan
lasery?
mordował i łupił łupożywcami.
Urban bot, Dune bot, Space bot, Toxic bot, bot, bok, bot, zbok.
Podbił Wenację, żeglował po morzach wraz z piratami. Który wyciął i zabił ojca, pozostawał
Nie bierz double damage'a. Dobra. Ała. Pozytywny. Ale się wyładowałem. Ładowanie mocy czeka, a jednak tu są te muzyka. Ja myślałem, że nie. O nie, on ma rakietę. Widziałem. O nie, on też ma rakietę na double damage'u i to.
Konanie to prawdziwy wojownicy.
No kurwa.
Po co ich odbija?
Double damage. To by się spawnowało i tak się.
Każdy ma prawo do wolności.
Dobra.
Kolonia niewolnika.
O, dobra, udało się. Nie. Ale fajny nalot był tych granatów. Taki ciu, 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 ciu. Ej, dobra, nie próbuj. Ja tutaj mam mega epickie triki. Znam. Double kill. Tylko nie wiem jak akurat. O nie, uciekaj. Nie, <laughs>
Teraz.
nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Co? What? Szkoda, że mnie nie przylepiło tam do góry, ale było mega, to mega fuck i to małe szanse. A więc gdzie jesteś? O, ten właśnie ten, muszę pomścić samego siebie. Dobra. Kolejny! Myślicie, kapusie, że możecie mnie strzelać? Myślicie, że możecie sobie we mnie strzelać, kapusie? No to chodźcie. Come on, show me what you got. Show me what you got, you stupid bitch.
Jazda przez pańskie capy.
Oh shit. Show me what you got, you stupid bitch. Da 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 da. O shit. Cyk. Ciach. Ciach. Nie umiem trafić. Wow. Naprawdę im dużo bije. I to mega dużo. Dobra, skillet.
Jesteście wolni.
Kill streak. Kontynuujemy gnojka.
Wasi panowie nie żyją.
Knipka.
Darujemy wam wolność.
Przełatuj to!
Zabraliście nam
Kuźwa mać. A, to był ten! Likwidowanie botów, który jest lepszy, to więc nieznany bot jest najlepszy, pamiętajcie. Kuźwa. Teraz backup. Z sierżantem Johnsonem. Razem łeb w łeb.
Trochę
Bijemy się z nimi. Dobra, pierwszy kill. Dobra, nieźle. Drugi kill.
Masakry.
Triple kill. Nieźle nam idzie. Jak wykorzystam wszystkie dwa magazynki na nich wszystkich naraz, to jest szansa, żebyśmy zgarnęli dużo... O, nieważne. Punktów. Wow. I tak czy siak mamy 6 do 2. No to nieźle jest, naprawdę nieźle. I potem kończymy odcinek tak w ogóle. Tymczasem ktoś mówi, nie, nie, to jest mega fajne. Tymczasem ja, serio? To jest naprawdę nudnie. Każdy patrzy na mój gaming. What the fuck? I ja bym pomyślał, że się pytacie, what the fuck is that shit? O nie, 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 nie.
Sierżancie! Ja mam 8 killi? Nie, ja mam 6 killi, on 2. Ja zginąłem dwa razy, on 2. Naprawdę nieźle ci idzie. Kurwa. Nie, myślałem, że kogoś tam załatwiłem, ale to już minutę gramy. No to nieźle nam idzie, kuźwa. Dobra, mam. Dobra, a, ktoś tutaj zginął. A, to był ten, który właśnie był starszą i zginął po prostu przez moją rakietę. O, elo! Krystian, ty masz kuźwa najlepszego cela od przedszkola.
To następny?
Naprawdę. Nieźle ci idzie. Co? Ja takie, co? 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 Co?
Tam sprawdź ty.
Kup! To! No to show me what you got now. Oh shit. No, show me what you got now. Oh shit. Wiesz to? Nie, hehehe. Idioci. Nie wiedzą, co ja potrafię. Kurwa mać. No to pokazałem, co potrafię. Aaaa, gramy do 20 tak w ogóle. Super, jakiś ten. Jakiś knypek się zabił. Aha, i moje marzenie się ziściło. O, double damage na snajpie. No już ktoś tutaj ma double damage. Sierżancie. Pan ciągle ma mało killi, ja mam 10. Ja tu się staram. A pan to dupa gówno cycki. Pewnie panu nas jeszcze śnią. Takie piękne. Ten. Pięć par cycuszków, kurwa.
Jestem twoim więźniem.
Ha! Ignorant! O!
Śmierć idzie, a taki spokojny.
Chodzi mi o.
Ruszaj się.
Zginąłem pięć razy niby? Bez zabijania? Aha, to jakiś inny knypek. Zabił się pięć razy, zginął pięć razy, a nikogo nie zabił. What a noob. A, to ty. Dobra. O nie! Ludzie, niby u cwaniaka był niezły, mojego idola. Ale ze mną sierżant Johnson to jest normalnie bieda.
Kapitan nie ma czasu.
Ale już wygrywamy. Mamy.
Spokojnie i ty się
No, wygraliśmy. Easy peasy lemon squeeze, ale no to trwa 15 już lat. No to dziękuję, moi drodzy, za filmik i cóż, co mogę powiedzieć? No, 21 minut. Niera. Niera.